Ale nudy. Ciekawe, co robi Sandra. Może sobie gra w Brawl Starsa albo Robloxa. Nie mam jej numeru, ale mam na WhatsAppie. A, nie chce mi się do niej dzwonić. Może napiszę do niej, żeby przyszła. <gasps> Mam pomysł! Napiszę jej, żeby przyszła szybko na pool party. Napiszę jej w podobie coś takiego, że szybko, pilna sytuacja. Sandra, przyjdź do mnie. Mam pomysł, co zrobimy dla zabawy. Dobra, mam nadzieję, że szybko przyjdzie. Dobra. No, już 2 minuty minęły. Nie wiem, nikogo chyba tam nie ma. Ciekawe, czy coś napisała. No nic nie napisała. To niezbyt tak dobrze. Dobra, wyjdę na balkon i zobaczę, czy jest. Nie ma, nie, nie ma. Dobra, muszę chyba do niej iść. Sandra? Co ona tu... Ale szybko!
Ale co?
Jak to co? Dobra, nieważne, mam pomysł, co zrobimy dla zabawy, jak ci tam napisałam.
A, wiem, no co?
Może pool party?
Dobry pomysł, w sumie nigdy nie byłam na pool partach, więc może jednak? <laughs>
Dobra, to my tutaj gadamy, a tu trzeba jakieś jedzenie przygotować. Szybko. W lodówce, no, dużo nie ma, ale coś się może da zrobić. Chodź, idziemy do sklepu. Nic nie ma w lodówce. Musimy coś przygotować. Nawet babeczki? Nie wiem. Sandra, wsiadaj do samochodu. Czasu nie marnujemy. Przygotowania jakieś będą trwały 2 dni. W sumie i tak nic prawie nie smiemy, ale chociaż będzie fajnie i będzie ładnie to wyglądać. Wsiadaj. Sandra!
No chwila! Muszę sobie ułożyć włosy.
Dobra, przyjedziesz do mnie, pa.
Tak, tak.
Dobra, widzowie, Sandra nie chciała, bo musiała sobie poprawić włosy, przygotować się jakoś strojem, a my jedziemy do sklepu. Dobra. Nawet ładnie kieruje. No, nawet, nawet. Dobra.
Dobra, zielone mam, super. Skręcamy. I skręcamy. Od razu sobie chyba zawrócę. Dobra. Dobra. Wysiadam i biegnę. Tutaj biorę koszyk. Biorę wszystko, co mi wpadnie w ręce. Czyli babeczki, czekolady jakieś, kole. No tak, tego to nie będę brała. Soki to tam będę miała gdzieś pochowane. Mleko i lody może? Lody brać? Nie, nie biorę. Chipsy. Chipsy też są ważne, chipsy. Dobra, te i te, dwa rodzaje. Dobra. Kartę. A, mam kartę. W kieszeni mam. <laughs> Zawsze chyba noszę kartę w kieszeni. Dobra. Dobra, do samochodu spakuję. Do bagażnika. No i <laughs> taki wąski mam ten bagażnik. Dobra, tutaj. Na miejscu Sandry se wpakowałam zakupy. Dobra, i jedziemy. Mam czerwone. Czerwone jak truskawki. Dobra. Tu, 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 tu. Nie mam całego dnia, no szybciej. Niech się to zmienia. Dobra, zielone jest. Nawet trochę za szybko pojechałam, ale okej. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Tam jest taki mój piękny domek, a tam Sandry. Dobra. Parkować? Dobra, do garażu chyba będę parkować. Dobra, dobra, żeby mi nikt nie ukradł tego samochodu. Dobra. Idealnie. Teraz zamykamy garaż. Zamykamy, zamykamy. Dobra, i teraz trzeba wyciągnąć zakupy. Wyciągnięte zakupy, więc można iść i gdzieś położyć. Tylko gdzie? Chwilowo tu. Dobra. Teraz przygotowania jakieś, zakupy. Dobra. Umyć ręce na chwilę muszę. Dobra. Myję, myję, myję. Dobra. Pięknie umyte, więc się bierzemy do roboty.
Po 5 godzinach robienia jedzenia zabieram się za basen.
Dobra, mam nadzieję, że to szybko pójdzie. No, szybko pójdzie, bardzo szybko, już 2 godziny kopę. A zrobiłam jakieś takie kubki. No i jeszcze może 5 godzin. Zajęło mi wszystko 7 godzin. Ja nie wiem, jak ja wlałam tą wodę. Ale normalnie jestem z siebie dumna. Wąż sprzątnęłam gdzieś. Jestem chyba już nieprzytomna. Sandra... Dobra, Sandra, pomożesz mi to wszystko przenieść. Zacznijmy od pizzy. Zamówiłam też pizzę, bo nie umiem sama robić. <clears throat> Ale resztę chyba wszystko sama przygotowałam. Wszystko wreszcie przeniesione. Sandra zabrała ostatnią rzecz, a ja chciałam. Ale już nieważne. Dobra. No, bo Sandra gdzieś przyniosła, ale nie wiem gdzie. Dobra, nieważne. Jest, jest. W ogóle pada deszcz, więc jutro pool party. Śniło mi się coś dziwnego. Nie wiem co, nie pamiętam już. 7. Trzeba sobie zobaczyć coś. Strój kąpielowy na pewno jest, więc muszę go tylko założyć. Wczoraj już nie patrzyłam, bo nie miałam siły. Ale myślę, że tutaj coś jest. Dobra, nawet ładny. Byłam w nim, jak chyba miałam 11 lat. Ale git. Dobra. Tam jest jedzenie. Coś tu mi świeci się w... <gasps> Czy Sandra tutaj została jeszcze na kilka godzin i ozdobiła to? Nie wiem, gdzie jest Sandra. Właśnie, gdzie jest Sandra? Czy ona po prostu tutaj została? Sandra! Co ona tam robi? Czy ona chce do mnie wejść? Sandra, halo, Sandra, co ty robisz tu?
O, hejka, nie pytaj, co tutaj ja robię.
Ja wiem, próbuje się do mnie włamać.
Nie musisz pytać, bo już zgadłaś.
Jak coś, to tutaj się nie da wejść.
Umiem angielski?
To super, że umiesz angielski. Dobrze, teraz idziemy popływać. Moje pierwsze salto w życiu. Dobra, hop. I hop. Tańczymy, tańczymy. Tańczymy.
Uuu, pomyśl, co będzie wieczorem.
No właśnie, trochę się napijemy.
Ale nie alkoholu.
Trochę tego, trochę tego, trochę tego.
Sprite'a.
I Coca-Colę.
I się najemy.
I się napijemy.
Haha.
Hehe. Nie chcę nic mówić, ale się trochę zmęczyłam tym tańcem.
To by się nie zmęczył. <laughs> Nie przestajemy, tańczymy, tańczymy.
Dobry pomysł, Sandra, może jeszcze zaśpiewaj.
No dobra.
Ja nie żartowałam.
A czemu mam nie zaśpiewać?
Szybciej się zmęczysz.
A no, racja.
Widzowie, bardzo ładnie Sandra śpiewa w realu. Dawno się tak dobrze nie bawiłam.
Ja też.
Mogłyśmy się rozgrzać na początku.
Racja, racja, ale już tam.
Za późno.
A teraz idziemy?
Zjeść coś. Ja robię zdanie, Sandra.
Ja dokończę.
Mhm, bardzo dobrze.
Nie mówimy z pełną buzią.
A kto mówi z pełną buzią?
Dobra, nieważne.
Szkoda tylko, że jesteśmy we dwie.
Racja, powinny być też inne osoby.
Ale niektórzy potrzebują tylko dwóch osób, żeby się dobrze bawić.
To by były trzy osoby.
Jak to trzy?
No powiedziałaś dwie osoby. No to ktoś, ja i ty. To trzy osoby.
Chodziło mi też o to, ale że ja i ty, i tylko tyle dwie osoby. Nie potrzeba to tylu.
No dobra już.
Kłótnia zakazana.
Ale bez kłótni nie ma życia.
Ale pyszne lody.
Ja też chcę loda.
Masz.
Dzięki. Jaki pyszny.
Wiecie, która pierwsza zje loda?
To nie fair, ty już zjadłaś.
I wygrałam.
To nie fair.
Fair, fair. Dobra, robimy grilla. Zejdź z niego.
Dobra, w książce kucharskiej piszą, żeby na 1000 stopni?
Jak to? A, o nie, pali się! Gaśnicę gdzieś miałam. Tutaj mam.
A, palę się, palę się, palę się! Do wody! A, a!
Matko i córko. Ojeju. Ale...
O matko.
Uff, na drugi raz już nigdy nie zaufam książce kucharskiej.
No, taka dziwna ta książka.
Przecież to jest scam! Normalna książka kucharska by nie miała napisane Śląska Królanska. Tylko książka kucharska. Przepisy.
No, faktycznie. Albo potrawy na grilla.
Myślę, że nie ma takiej książki.
Powiedziałam, co mi przyszło pierwsze do głowy.
No racja, mi też. Dobra, musimy teraz się skupić na pulpartach.
No, ale ja postoję tutaj z gaśnicą na wszelki.
Dobra. Ile tutaj jest? Dobra, musimy samodzielnie zrobić grilla. Dobra, ja chyba muszę iść do wody. A! Nie! A! Palę się, palę się! Pomocy!
Poczekaj, ugaszę cię gaśnicą.
A! Gaś mnie, gaś mnie!
Nie wierz się tak.
Chryste Panie, jeszcze nigdy nie podejdę do tego grilla. Chyba tutaj mam położyć tą gaśnicę, dobra.
Ojć.
Dobra, w nowym przepisie jest na 500 stopni. To ustawiam na 500 stopni.
Co?
Nie przesadzaj, 500, nie 1000.
To z czego jest ten grill?
Sama nie wiem. Tata mówi, jak się włoży coś metalowego, to się stopi, możesz wyginać.
Ci co pisali tę książkę chyba ich pogrzało.
<laughs> Dobre.
No wiem.
Długo nad tym się zastanawiałaś?
Wiesz co? Tak.
Dobra, w sumie już się zmęczyłam.
Mi się lekko kleją oczy, ale jak się wejdzie do wody, to chyba będzie już dobrze.
Wytyfy?
Ej, jakiś ktoś przyszedł, może zaprosimy go.
Chyba żart, to jest obcy pan.
Go out.
English?
No, Polish.
Ok.
Dobra, nie mam pojęcia, kto to był, ale dobrze, że sobie poszedł. I mam nadzieję, że już tutaj więcej nie przyjdzie. No co tam, Sandra? A, trochę naprawdę jestem zmęczona. Może się popływam. Od razu lepiej. Jak fajnie. <laughs> No co? Tam chcesz, Sandra? Sandra. Halo? Żyjesz? No, żyję, żyję, ale... Halo? Sandra? Sandra?
Idź stąd.
Okej. Nie mam pojęcia, czemu Sandra mnie wygania. Dobra. W sumie jakieś jedzenie by chciałabym sobie coś przekąsić. Loda na przykład. O, czekoladowego. Ja zjem z czekoladą.
Co ona chce? Może muszę jej dać loda. Sama nie wiem. O, ona też ma loda czekoladowego. Jakie odgłosy!
Co? Masz jakiś problem?
Ja? Nie, nigdy. Ale pyszne.
Mhm.
Widzowie, jeśli obejrzeliście do końca, bardzo wam dziękuję. I chcę was przeprosić, że tak długo nie było żadnych filmików. Jeśli ktoś się stęsknił za moimi filmikami, bardzo przepraszam, ale mało miałam czasu. Tu szkoła, tutaj choroby, zmieniały mi się głosy i było trudno. Ale już powracam z filmikami i mam nadzieję, że będę już zdrowa i będę kręcić więcej filmików. Wpadnijcie na moją grupkę, zostawcie lajka, możecie skomentować jakimś miłym komentarzem i zostawcie suba, jak ktoś mnie nie subskrybuje. I to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.